Co jest, kurde? Wyczyszczone? Chodzi na to, że tak. Dziwnie, że nie znajdujemy żadnych, nie wiem, siekier, em, jakichś łomów, takich, wiecie, broni, ale innych niż krzesło, jakaś noga od krzesła albo rurka, kurde. No dobra, chodźmy na to piętro. Eli, ty idź pierwszy. <laughs> No nie wytrzymam.
I'm going over this way. Go look down there. Where is this guy?
Dobra, czekajcie. A, oj, wykorzystałem wszystkie te, no trudno. Chciałem ich jeszcze raz tutaj tą rurką <laughs> wyjaśniać. Zajrzyjmy tutaj. Dobra, Eli, on jest twój. Zostań tam <laughs> na czatach. Ten jest już niebezpieczny, bo ma shota. Ale nie widzę żadnego jego ziomka w pobliżu. Chyba porobione, co? <clears throat>
Oh, hell is this guy?
A nie, są jeszcze, patrzcie tam. Dobra, szybko musimy przemknąć. <clears throat> Tu się skitram. E, jeden z kijaszkiem, jeden z jakimś gnatem.
Got nothing. You see anything? Same. Keep looking.
O, i ten z szotem. Okej, ten z szotem się tu zbliża.
Okej. Co jest? Kurde, nic nie widzę. O! O, mocny. Ej, co jest? Co jest? A ten skąd?
Fuck.
Dobra, starczy. Skąd się wziął ten? Z dołu przybiegł? A, jest na dole jeden, patrzcie. Widzicie? Oh shit, oh shit. <laughs> O! O! No co? Już? Już. A nie?
Yikes.
Nie? <laughs> Mogę tak cały dzień. O, patrzcie, sama woda z niego została. Tak go zjarało.
Patrzcie, ja mówię, że woda jest zdrowa. A gościu i tak zginął. Ale ta butla... Mistrz. Na wcześniejszym piętrze Ellie po prostu rządziła. Teraz na tym, na tym piętrze to po prostu ta butla to mnie rozwaliła. Cieszę się, że udało mi się w końcu ogarnąć te wszystkie mechaniki skradania się, chowania się i strzelania przede wszystkim. Uuu. Cienko z amunicją. Co to było? Gdzie? Gdzie spierdzielasz już? Patrzcie, już pobiegła na piętro. Tam pewnie będą jeszcze przeciwnicy. Przydałoby się znaleźć naboje do szota. O, cegiełka. Wszędzie wklejają te cegły, gdzie chcą. <laughs> Nawet w zlewie jest cegła. O! A tu co za miejscóweczka? Nice. O, papier, papier toaletowy. Patrzcie, a w naszych czasach taki rarytasik, a w tamtych czasach pff, taka wielka szafa i nie da się jej otworzyć, aż szok. Hmm. Zobaczcie, kupa wszystkiego, a nie ma amunicji do mojego ulubionego szotka. Pod prysznicem pusto. Już nie wiem, gdzie byłem, a gdzie nie.
Tu na pewno nie. O matko. Już skończył się ten hotel? Chyba tak. Gdzie to Ellie wrąbało? Dobra, i to jest chyba miejsce, w którym ja już byłem. Tak coś mi się wydaje. Tak, stąd przybiegłem. No dobrze, idźmy na jeszcze kolejne piętro. Już się stęskniłem za tymi zombiaczkami. Fajnie im się mordy obija. O. Mhm. Dobra. Joel He-Man. No.
Let's see where this goes.
O, już wlazła.
It's gonna be a tight fit, but come on.
Just in case. Okay.
Tak. Zeskoczymy na tą windę i wiecie, co się stanie. Dawaj, młoda. Ty teraz zeskakujesz i zjeżdżamy na dół. No. No. Jedziesz? Coś tu skopa w coś walnij. Czy gdzie? A, tam. Patrzcie, myślałem, że się zapadnie, ale musi coś być z tym.
Let me find me something to climb on.
On ją podrzuci i spadniemy. Ty. Wiadomo.
Joel!
I'm all right! Are you okay?
No! You scared the shit out of me!
Siemano Michis, witam serdecznie. Ej, co jest z tą wodą do cholery?
No! Stay out there! I'll make my way up to you.
E, blu, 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 blu. Teraz jakby do niej krzyczał, <laughs> to by było mistrzostwo. O, z windy jakieś trybiki wypadły, to sobie otworzy... Oj, bo sobie wziąłem. Patrzcie, jak on pływa, kurde, niczym pływanie synchroniczne co najmniej. O, tu się nie da.
Uh, maybe that way.
Wiecie, że tu będą zombie, nie?
That could be it. I
Nie. Szkoda, że to nie będą mlaskacze. Bo już nie istnieją. Umarły.
think I tried over there yet.
Shot? No mam tylko trzy naboje. Uuu. Chcecie nastraszyć Bartusia? Ludzie, ja grałem w The Forest chyba ze sto godzin. Nie ma szans, żeby mnie jakaś lampa spadająca przestraszyła. O, jakieś fajne rzeczy do zjedzenia. Muzyczku fajne, nie powiem. Soundtrack jest tutaj elegancki. Ale wątpię, żeby był jakiś pa- grzyb pasożyt, który na przykład opętał rekina, który żyje w tych wodach. Raczej nie. Dobra, stąd przyszedłem, tam byłem. Czyli muszę pójść tymi drzwiami i się obsrać z jakiegoś powodu pewnie. Coś tu mi pewnie wyskoczy. Albo się zwali na łeb. Dobra, tutaj lampa już mnie nie zaskoczy, czyli trzeba zanurkować. Okej, to było ciekawe doświadczenie. Wracamy.
Wracamy, bo mam jakieś wrażenie nieodparte, że coś ominąłem. Jeszcze inna miejscówka? Kurde, nie tu chciałem być. Co to ma być? To ile tu jest miejscówek? No dajesz. Hmm. Skąd ja przybiegłem? Czy już się zapadło po prostu to, co ja przypłynąłem stamtąd? Czy to było tutaj? Tu jest zapadnięte. Tu też. Tylko tam jest przejazd. Przejazd. Mhm. To nie wiem. Chyba ta miejscówka, z której przyszliśmy, już jest nie, nie do odzyskania. Tak mi się wydaje. O! Ale co, totalnie nic tutaj nie znajdziemy?
Damn spores.
O, zarodniczki. Może będzie puchacz? Red Queen. Twój ulubiony ziom.
Uh, maybe that...
Okej. Czyli, czyli...
Aha, czyli tutaj po prostu ma być tak creepy, dużo wody.
I need to find a way around this gate.
Czaję. No jest creepy bardzo. Dobrze, że lubię takie klimaty. Kurde, tyle pływającego jedzonka. O, właśnie. Je, shotgun! I ostrze nawet jest jedno, zobaczcie. Ważne, że są już do shota naboje. Przecież można shota pod wodą utrzymać, co nie? Przecież co? Proch nie moknie i w ogóle. Jest wodoodporny. Czyli koniec końców i tak musimy tędy płynąć. Czyli prawdopodobnie ścieżka, z której przypłynęliśmy, zwyczajnie została zasypana albo coś i nie możemy iść inną drogą. Okej, zapiszemy sobie w takim razie tutaj.